Uszanowanko, ja jestem Czacha Ognia, jest to pierwszy odcinek z gry Torchlight 2. Ogólnie będzie ciekawie, bo sobie troszeczkę pogramy Berserkerem, więc no... Klasa postaci dosyć ciekawa, więc no... Jeśli słuchajcie, będziecie chcieli więcej odcinków, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, bo to słuchajcie, oczywiście mi pomoże i to bardzo. Dlatego ja już słuchajcie nie przedłużam, będzie teraz cutscenka, więc sobie posłuchajcie, co tam jest do powiedzenia.
Głęboko pod Torchlight zebrała się ciemność. Trzech bohaterów stawiło czoła bestii imieniem Ordrak. Jednak nawet po śmierci mroczne serce Ordraka wołało o pomoc. Bohaterowie mogą upaść, nadzieja może zgasnąć, ale rodzić się będą nowi bohaterowie.
No i dobra, słuchajcie, w końcu sobie możemy oczywiście pochodzić, sterować oczywiście możemy w końcu postacią, dobra. Tutaj być nasz oczywiście niszczyciel, więc sobie poczytamy, co on tam ma do nas do powiedzenia.
I think this is as far as I can go. You should carry on to the Estherian Enclave, but you're on your own. Warn them that the Alchemist destroyed Torchlight and is headed their way. He may be there already.
Dobra, musimy ostrzec tych Hesterian, że alchemik jest.
You have a new quest.
Dobra. No to ciekawe.
What's your business here?
Przebudzenie alchemika. Zapowiada się, słuchajcie, dosyć ciekawy odcinek z tej gry, ale no. Zobaczymy. Pamiętajcie, słuchajcie, jak chcecie, aby więcej się oczywiście odcinków pojawiało, to możecie zostawić oczywiście taką typową łapkę w górę. No i więcej to już mi w sumie nie będzie potrzeba zbyt dużo, aby coś ogólnie robić. O, typ nam się tutaj teleportował. A to akurat było ciekawe.
You have gained a level.
Dobra, mamy drugi poziom, więc wolę mieć patroszenie na wyższym poziomie i weźmiemy sobie, słuchajcie, w siłę. Może jakąś ciekawą broń znajdziemy. No dobra, słuchajcie. Idziemy dalej, kurde. Co to się tutaj wyprawia, to się tutaj będzie wyprawiać prosto. Ogólnie przejdziemy sobie w tym odcinku tą jedną lokację. Tak abyście, no nie wiem, ocenili, czy chcecie, aby było więcej odcinków z tej gry, czy też nie. Bo mi to, słuchajcie, gra nawet się podoba, może ma dosyć duży potencjał. Taka w sumie odskocznia od różnych strzelanek i tak dalej. No i dobra, przechodzimy sobie, słuchajcie, dalej. Dosyć ciekawa w sumie lokacja.
Ogólnie, słuchajcie, będzie tutaj sporo klikania, więc to mi się troszeczkę nie podoba, ale się troszeczkę już przyzwyczaiłem do innej gry, gdzie trzeba cały czas klikać, więc ciekawie. Dobra, nie ma tutaj żadnej skrzynki ani nic w ten deseń. Dobra, no to idziemy sobie dalej za tą gwiazdką. Też sobie na początku tą stronę sprawdzimy. Bo tutaj były skałki. I mikstura życia lub many, nie wiem. Nie przyglądałem się. Czekajcie, może słuchajcie, mamy jakąś broń ciekawą. No nie mamy, no szkoda. Okej, mikstura zdrowia.
You've become more skillful.
Kolejny poziom. Ja pójdę sobie w żywotność teraz. Dobra, pomożemy temu kolesiowi. Będzie ciekawe. Dobra, pomogliśmy mu.
You a new recruit?
Dobra, weźmy sobie topór. Jako że dostałem sobie nową broń, to sobie akurat jej też użyję. No bo czemu nie? Zawsze to, słuchajcie, jest większy damage. Dobra, zamknięte. Szkoda. Ej, czekajcie, czy my tę kurde kapliczki nie przegapiliśmy? Bo była, słuchajcie, tutaj kapliczka taka. No była. Kapliczka szybkości, no tak.
Daje mi to błogosławienie na 2 minuty. A tak akurat, słuchajcie, ciekawie. Daje szybkość, no tak. Przez chwilę myślałem, że szybkość wręcz, ale mamy tutaj bossa, raczej mini bossa, który do najsilniejszych nie należał. Bo zabieramy sobie wszystko. No i dobra, słuchajcie. Postaram się, słuchajcie, być takim jakby asasynem, kurde. Dobra. Jakaś chałupa się paliła. Ciekawie. Martwy pogromca, mikstura zdrowia. Nie no, słuchajcie, ciekawe, ciekawe.
Glad you made it.
No dobra, fajne.
What's your business here?
Dobra, słuchajcie, powiem tak. Jest to, słuchajcie, takie 10 minut filmu. Niech tyle na razie, słuchajcie, będzie.
Glad you made it.
Więc przeczytamy sobie, co Eldraine ma nam do powiedzenia.
I thank you for your warning, but it has arrived too late. This alchemist has already come and gone, and it was all I could do to prevent him from entering the Enclave. As it was, many Estharians were injured, and since the confrontation, several more have become ill. We are not sure what is causing it. After his assault failed here, the alchemist carried on southward toward the temple steps. Commander Vale and her vanquishers arrived a short while later and pursued him, hoping to prevent further damage.
Dobra. Bierzemy sobie topór.
Commander Vale believes that the alchemist might attack the Wellspring Temple in an attempt to reach the Guardian of Water. For what nefarious purpose, I am afraid to speculate. There has been no word from either Vale or the Guardian. Scout the Wellspring Temple and determine if the Guardian of Water is in any danger.
Dobra, no to słuchajcie, mamy nową misję, musimy, słuchajcie, pójść, kurde, za śladami alchemika i w sumie go powstrzymać, aby do pewnej świątyni nie dotarł.
You have received a quest.
Więc słuchajcie, ja się w tym oczywiście momencie będę z wami, no, żegnał. Będziemy się oczywiście widzieli w następnym po prostu odcinku tej gry. Cześć!